Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy pod słynnymi Batu Caves. Już byliśmy tutaj kilka odcinków temu, ale stwierdziliśmy, że one są tak fajne, że nagramy taki specjalny odcinek tylko o nich, specjalnie dla Was. Jeżeli chodzi o dojazd, my dojechaliśmy to akurat taksówką, zajęło nam to mniej niż pół godzinki. Znajdujemy się 13 km od centrum Kuala Lumpur, także one są naprawdę blisko. Można tu dojechać komunikacją miejską, są tutaj specjalne pociągi, które również dojeżdżają z centrum, ale warto sprawdzić cenę, bo nam udało się tutaj raz dojechać nawet za 10 ringgitów, co stanowi 8 zł, więc było to znacznie taniej niż nasza dwójka zapłaciłaby za bilety na pociąg. No dobra, a teraz idziemy zwiedzać, poopowiadamy Wam trochę o tej świątyni, no i mamy nadzieję, że wejdziemy do jaskiń, no bo ostatnio jak tutaj byliśmy, nie udało nam się wejść po tych słynnych 272 kolorowych schodach.
Już mi się tutaj podoba, już widać kolor tych schodów. Ostatnio jak byliśmy, widziałam tylko ludzi.
Ja tylko od razu dodam, że tutaj jest strasznie brudno. To jest coś, co niestety wyróżnia to miejsce. Ja tu już byłem kiedyś, w 2016 roku, wtedy zdecydowanie tak brudno nie było, ale teraz po prostu śmieci są dosłownie wszędzie. Jest to również niepokojące, bo na te schody, jako że jest to świątynia, wchodzi się bez butów, także zapewne będziemy musieli dość mocno uważać na to, na co nadeptujemy. Jak byliśmy tutaj kilka dni temu, natrafiliśmy akurat na jedno z najważniejszych świąt hinduskich, czyli święto Thaipusam. I to właśnie dlatego tutaj wszędzie dookoła są te wszystkie sklepiki, jest też nadal bardzo, bardzo dużo ludzi. Normalnie nie ma tutaj tyle ludzi, więc w porównaniu z tym, co tu było, naprawdę dzisiaj czuję się bardzo swobodnie, mogę sobie bez problemu chodzić, mogę bez problemu też gadać do kamery, ale rzeczywiście te sklepiki, one robią dobrą robotę, no bo tutaj wiecie, jest mega gorąco, ludzie też są głodni, jak tu przyjeżdżają, więc można sobie pojeść, można popić, można sobie kupić jakieś pamiątki, także naprawdę fajnie to wygląda. Jak byłem tu kiedyś, tego wszystkiego nie było. I nie jestem pewien, czy tak jest na co dzień, czy tylko przez to święto, ale to na pewno jest fajna rzecz.
Za mną znajduje się najbardziej charakterystyczny punkt tych świątyni, czyli kolorowe schody oraz posąg Boga Murugana. Kolorowe schody zostały pomalowane w ciągu ostatnich kilku lat, żeby przyciągnąć więcej turystów i stało się to takim bardzo instagramerskim miejscem. Schodów jest 272. Będziemy Wam mówić, jak będziemy wychodzić, jak się po nich idzie. <laughs> Natomiast jeżeli chodzi o ten piękny złoty posąg Boga Murugana, no to ma on prawie 43 metry wysokości. Bóg ten jest bogiem wojny, synem Shivy.
Ja tylko chciałem dodać, że ten złoty ziomek jest naprawdę mega ważną postacią, bo to właśnie on przedstawił sylabę Bogu Shivie, sylabę Om. Jest to sylaba, która później stała się podstawą najważniejszej mantry przy medytacjach. No więc słuchajcie, jak tylko usłyszycie kiedyś jakichś hinduistów czy buddystów, którzy wymawiają sylabę Om, to możecie sobie pomyśleć o tym złotym gościu.
No i nie zostało nam nic innego do zrobienia, jak pomedytować. Przychodząc tutaj, trzeba oczywiście się dowiedzieć, kiedy te świątynie powstały. Niestety nie jest to takie proste, jakby się wydawało. Świątynie zostały odkryte końcem XIX wieku, czyli 130 lat temu. Natomiast do tej pory nie wiadomo, przynajmniej mnie się nie udało znaleźć, kiedy dokładnie te świątynie powstały. Batu Caves, ja bym to tak powiedziała, że to taka nasza Częstochowa. Tutaj jest to jedna z głównych świątyń hinduistycznych w tym regionie. Przychodzą tutaj tysiące, jak nie miliony wyznawców, żeby się modlić i prosić bogów o łaskę. Jednym z najważniejszych świąt hinduistycznych jest tutaj w Batu Caves jest coroczne święto, które widzieliśmy parę dni temu. Święto to nazywa się Thaipusam. Thaipusam jest to święto hinduistyczne związane z narodzinami boga Murugana, czyli tego, któremu poświęcona jest ta świątynia tutaj. Podczas tego święta wyznawcy hinduizmu uczestniczą w licznych procesjach, które są związane z licznymi tańcami, niosą ludzie ciężary, umartwiają się poprzez zaczepianie sobie różnych ozdób i ciężarów do ciała takimi haczykami. My wszystko to widzieliśmy parę dni temu podczas tego święta, gdy przyjechaliśmy po raz pierwszy do tej świątyni. Bardzo zachęcamy Was do obejrzenia tamtego odcinka, bo naprawdę warto zobaczyć, co tutaj się działo, ile tutaj było ludzi, jakie tutaj były procesje, ile kolorów. Naprawdę to było wszystko niesamowite, a to wszystko dlatego, by uczcić tego Boga złotego oto tam.
Święto Thaipusam jest zakończeniem 10-dniowego postu. Dlatego też tutaj wokół świątyni pełno jest straganów z jedzeniem, z słodyczami. Wszystko, żeby ludziom zrobiło się trochę lepiej po tych 10 dniach udręki. Jeszcze tylko parę słów ode mnie związanych ze świętem Thaipusam, a mianowicie chciałam opowiedzieć trochę o Kavadi. Kavadi to jest ofiara, którą wyznawcy hinduizmu ofiarują swojemu Bogu podczas tego święta. Ta ofiara może być objawiona w wieloraki sposób. Większość ludzi daje po prostu jakieś dary, czy tam miseczki mleka, czy jedzenia. Tutaj widać było, jak byliśmy, takie procesje pani z miseczkami, które szły ofiarować Bogu te dary. Ale jednym z takich głównych rodzajów ofiarowania jest również ofiarowanie swoich włosów. Dlatego tutaj bardzo dużo osób jest ze zgolonymi głowami. Jest tutaj bardzo dużo barberów, czyli panów, którzy golą głowy na miejscu i potem smarują taką białą czy żółtą maścią. Jeszcze tylko jedna rzecz, której nie dodałam, ponieważ tam mi przerwano wcześniej. Ofiarą mogą być też te pióra pawie, które tam widzieliśmy, które sprzedawali w świątyni. Także ofiara może być wieloraka. Festiwal jest bardzo kolorowy i fajnie naprawdę było go zobaczyć, także zapraszamy do poprzedniego odcinka.
Ta świątynia słynie również z małp, ale słuchajcie, one są bardzo wredne, więc bardzo trzeba pilnować swoich rzeczy, bo naprawdę wyrywają z rąk, a później ciężko bić się z małpą, żeby oddała wam torebkę czy coś, więc najlepiej nie mieć tu jedzenia, ale nawet jak macie jakiś tam aparat, czy drona, czy cokolwiek innego, no to naprawdę uważajcie. No niestety dodam jeszcze, że po tym święcie nie jest to najczystsze miejsce. Ja już wspominałem, że leżą śmieci, te akurat są posprzątane, no ale naprawdę, no tutaj jest wejście do jaskiń, do świątyni, tutaj taki syf, tutaj jest jeden z najważniejszych bogów. No mogłoby to lepiej wyglądać. Naprawdę mogłoby to lepiej wyglądać.
Będziemy teraz się wybierać na górę po schodach. Przyjeżdżając tutaj musicie pamiętać, że jest to świątynia. W świątyniach hinduistycznych wchodzi się do świątyń na boso. Dlatego też, jak widzicie tutaj za mną, jest bardzo dużo zostawionych butów. Dlatego taka rada dla Was, weźcie sobie jakąś siateczkę, żebyście buty mogli ze sobą zabrać i później je znaleźć, bo tutaj te buty naprawdę tak są, giną, są rozkopywane i tak dalej.
Ja tylko dodam, że zasada jest prosta. Jak schodzicie, to wybieracie te najładniejsze.
Przychodząc również tutaj, musicie pamiętać o ubiorze. Jest to świątynia, więc ramiona, jak i kolana muszą być zakryte. Jest tutaj taka pani, co sobie tam siedzi, która sprawdza ubiór wychodząc na górę, także tutaj jest cała instrukcja, co można, a czego nie można.
Some dresses not allowed below the knee.
No niestety to jest to, o czym mówiłem. Tutaj jest naprawdę bardzo duży syf. Trzeba brać to pod uwagę. Schody są bardzo strome. Trzeba iść ostrożnie. Tutaj są niektórzy ludzie, którzy wchodzą w butach, więc to miejsce jednak trochę tych turystów oszczędza, ale trzeba naprawdę uważać. Tutaj już małpa terroryzuje przechodniów. Naprawdę uważajcie na nie. A tu małpa sobie coś je. No już jesteśmy pod jaskinią. Jeszcze kilkadziesiąt schodów. W takim upale wcale nie robi się ich łatwo, a jesteśmy twardzi.
Powiem Wam tak, idzie się nieźle. Dużo lepiej niż się spodziewałam. Już prawie jesteśmy u szczytu.
No i weszliśmy do jaskini. Tutaj macie taki fajny daszek zabezpieczający, żeby nic wam na głowę nie spadło. No i się wchodzi coraz głębiej. Sama jaskinia jest naprawdę ogromna. Jak widzicie, tam są jeszcze dziesiątki schodów wyżej. Tutaj jest cała świątynia. A patrzcie, jak jeszcze daleko jest do sufitu, także przeogromna jest ta jaskinia. Jedna z większych, w jakich byliśmy.
Jak w każdej świątyni można kupić tutaj dewocjonalia i wszelkiego rodzaju inne rzeczy. Ale my tutaj nie po zakupy, a na zwiedzanie. W świątyni znajduje się też dużo jednych z moich ulubionych zwierząt, czyli pawi. Dlaczego? Ponieważ pawie to były wierzchowce boga Murugana. Oczywiście wyszłam tutaj, wyszłam na górę, nagrywałam, nagrałam naprawdę bardzo dużo materiału, ale wybaczcie mi, miałam wyłączony mikrofon, także nie usłyszycie <laughs> tego wszystkiego, co Wam przekazałam. No przykro, nagram Wam jeszcze raz, choć troszkę. Tutaj na górze jest taka świątynia.
Do której oczywiście trzeba wchodzić bez butów, natomiast tutaj jest tak brudno i wszędzie są kury i koguty, jak widzicie. Także ja nie będę ściągać i wchodzić, zostawię to wierzącym. Tutaj jakbyście chcieli, to na wyjściu jest taki wielki donation box, gdzie można zostawić pieniążki i zasupportować świątynię. O, tak jak panowie tutaj robią. Pięknie. Tutaj też jest, palą się świece. Myślę, że jakbyśmy tutaj byli podczas tego święta, to byłoby dużo więcej zapalonych tych świec, ale myślę, żeby się nam też nie podobało, bo pewnie tutaj byłyby tłumy, nie można by się było dostać ani nigdzie przesunąć, także teraz jest znacznie lepiej i tylko ciągle słychać, jak te koguty tutaj pieją. Kury, koguty. Także jest syf, niestety. Ale co jest najładniejsze tutaj? Cicho, teraz ja mówię. To te piękne, wapienne formacje skalne. Tak wygląda ta jaskinia tutaj u góry, naprawdę prześlicznie. Jest ekstra, warto naprawdę pokonać tych parę dodatkowych schodów i tutaj się znaleźć. Tutaj w każdym rogu również jakieś dodatkowe są ołtarzyki. No, powiem Wam, że ten kogut bardzo chce być na kamerze, ale nie damy się. A tutaj z drugiej strony świątyni są ptaki i jest tam kolejny posąg, do którego podchodziłam przedtem bez głosu, więc wybaczcie, teraz już mi się nie chce iść, ale fascynujące są te naprawdę skały. Piękne, tak jak na Krabi. Ekstra. Świątynie hinduskie mają to do siebie, że są kolorowe, także jest tutaj dużo koloru, chociaż nie jest za dużo ta świątynia. Tutaj ładnie to wygląda, jak się palą te świece też. No jeszcze chciałam dodać jedną rzecz, porada od Gabi. Jeżeli przyjeżdżacie tutaj, to starajcie się przyjechać tutaj rano albo wieczorem. My tutaj po raz pierwszy jak przyjechaliśmy, byliśmy około południa, pierwsza, druga. Było ogromnie gorąco, nie do zniesienia. Teraz jesteśmy tak około 17, jest dużo bardziej przyjemnie, chociaż i tak, wiecie, pot leci <laughs> po plecykach.
No i na zejściu schody w dół, ale z pięknym widokiem. Naprawdę pięknie tutaj jest, szacun. Tutaj też sprzedają pawie pióra, które upamiętniają pawie, czyli wierzchowce ulubionego naszego Boga. No a my już żegnamy się ze świątyniami. Ostatni rzut okiem i będziemy schodzić po schodach.
To, co jeszcze ma fajnego ta świątynia, to na pewno to, że jak z niej wychodzicie, to macie przepiękny widok na miasto. Spójrzcie. Naprawdę jest się dosyć wysoko, jakieś 100 metrów wyżej. Dużo wyżej niż posąg, więc bardzo ładny widok. Tutaj dopiero pojawia się pomnik. Spójrzcie, jak jesteśmy dużo wyżej, a ja już zszedłem kilkadziesiąt stopni. Także naprawdę, wbrew pozorom jest tu wysoko. No tutaj małpy są po prostu wszędzie. Tutaj małpa właśnie wyrwała komuś jedzenie. Jest największa, więc je. Małe się skradają. Przed chwilą ta małpka z małym, jak widzicie, zabrała tej dużej małpie banana. Także jest nerwowo nawet wśród nich.
Zeszliśmy już tam z góry ze świątyni. Jak Ci się podobało, kochanie?
Zrobiło się bardzo gorąco, także momentalnie jesteśmy cali spoceni. Ja lubię Batu Caves, naprawdę lubię, ale jest jedna rzecz, która mnie bardzo razi, to są te wszędobylskie śmieci. Bardzo ciężko jest zrozumieć, dlaczego jest ich tu tyle i nikt tego nie sprząta. I ja rozumiem, że było święto, ja rozumiem, że bardzo dużo ludzi tu przyszło, ale no mimo wszystko, no to już jest kilka dni po tym święcie, a nadal wszędzie leżą stosy butelek, stosy śmieci. W tych śmieciach, dosłownie po tych śmieciach trzeba chodzić, więc to mi się na pewno nie podoba. Sama jaskinia jest super, schody są super, tutaj te poboczne świątynie też są bardzo fajne. Figura, jak to figura, wiadomo, że świetna, ale rzeczywiście powinni o to bardziej dbać.
Całkowicie się z Tobą zgadzam. Mnie tutaj trochę śmierdzi, tak naprawdę, od tych wszystkich śmieci i tych ptaków i odchodów tych ptaków. Ale na pewno warto się tutaj wybrać i dla tej jaskini, która jest przepiękna, i dla tych widoków tam z góry, które są naprawdę niesamowite.
Tak, rzeczywiście, te widoki na miasto też są fajne, więc pamiętajcie, jak schodzicie, zróbcie sobie przynajmniej jedną foteczkę, bo widok jest mega.
Oszałamiający.
Jeszcze ostatnia bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o Batu Caves, a mianowicie wejście. Wstęp do jaskiń jest darmowy. Także o to się nie musicie martwić. Całkowicie jest za darmo. Są tutaj obok takie dwie świątynie jaskinie, do których płaci się wstęp do jednej chyba 5 ringgitów, a do drugiej trochę więcej, ale dokładnie nie pamiętam ile. Zawsze sobie możecie to sprawdzić na stronie internetowej. Natomiast to jest bardzo fajna zaleta tych świątyń, że my nawet pierwszego dnia, jak nie mieliśmy gotówki, bo nie wymieniliśmy sobie, no to mogliśmy tutaj przyjechać bez problemu taksówką, za którą zapłaciliśmy kartą i wejść tutaj, bo nie trzeba było płacić za żaden wstęp. Natomiast ja też sprawdzałam przed przyjazdem tutaj, czy jeżeli musielibyśmy płacić za wstęp do którychś z tych pobocznych jaskiń, to czy można płacić kartą i podobno można, także bez problemu. A jeśli chodzi o dojazd, to tak jak Mikołaj mówił, bardzo łatwo się tutaj dostać. Jest to tylko 13 km od miasta, około pół godzinki jechaliśmy tutaj. Można przyjechać taksówką, jest kolejka miejska, którą również polecamy. Jest również autobus linii numer 11 bodajże. Także jest tutaj, gdziekolwiek się zatrzymacie, myślę, że Google Maps Wam powie i pomoże, jeżeli użyjecie tej wersji komunikacji publicznej na przykład, to się dowiecie wszystko, jak możecie tutaj dojechać. My korzystaliśmy z aplikacji GrabCar. Podobnie jak w Tajlandii nie działa tutaj Uber, nie działa tutaj również Bolt.
No dobra, słuchajcie, dzięki wielkie, że oglądaliście. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście, że Batu Caves Wam się podobały. I odcinek oczywiście też. My się będziemy powoli żegnać, ale pamiętajcie, żeby obejrzeć nasze pozostałe filmy z Malezji. No i cóż,
Jak zwykle lajkujcie, skomentujcie, jeżeli Wam się podobało, dajcie suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. A my żegnamy się z Wami. Mi się bardzo, bardzo podobało tutaj, w tej świątyni. Żegnamy się z Wami i viva przygodo!
dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć!
Pa!